Jedziemy po motocykl. Tak, ojcze.
Tak jest, Krzysztof, tak.
Tak, ojcze.
Tak, ojcze.
Zakup niekontrolowany. Przy każdej przygodzie muszą być straty. Ania pozbyła się progu, prawda? A ja w moim nowym nabytku też coś zgubiłem. Jeszcze dobrze nie wyjechaliśmy z punktu zakupu pojazdu. To jest, to jest szczęście, tak? Panie Piotrze, parę słów od eksperta.
Yy, słuchaj, wszelkie przeciwności losu wskazują na to, że wiesz, yy, po burzy zawsze wychodzi słońce i...
Jakie, jakie przeciwności losu? Mówię, że to dobry znak.
No to dobry znak.
Zaczyna padać.
Wiem, że zaczyna... Aha, właśnie, i zaczyna, i zaczyna padać, tak, faktycznie, i zaczyna padać.
A właśnie zaczyna padać.
No więc tak, to...
A do domu tylko dwieście pięćdziesiąt, także spokojnie.
Tak, tylko dwieście pięćdziesiąt kilometrów po już... E... Od której my godziny jesteśmy w drodze?
Yy, powiem ci, byłeś po mnie, poczekaj, była godzina yy, ósma trzydzieści?
Tak? To wcześniej... Ja? Ja?
ósma trzydzieści.
To dobrze, to, to, to co? ósma trzydzieści, wszystko fajnie.
A mamy którą pokaż?
E, nie będzie widać.
Nie będzie?
Nie.
dwudziesta pięćdziesiąt, no. Za dziesięć, za dziesięć dziewiąta.
dwudziesta pięćdziesiąt. To tak, to, i, to, i to drugi motocykl, który oglądamy, nie? To...
Ja nie wiem, ale miał być chyba na dziewiętnastą w domu.
I zabraliśmy go. Tak, Piotr miał być na dziewiętnastą. Obiecywał żonie, że będzie na dziewiętnastą w domu.
Nie no, dzień jest dla ciebie, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć masz czas.
O, o.
Ale musisz się wyrobić, <laughs> bo będziesz miał z Alą do czynienia, a tego nie chcesz.
A. No wiesz, pewne rzeczy nas usprawiedliwiają. Na przykład Ania, która zgubiła próg w samochodzie.
Deszcz, więc trzeba jechać wolno.
Znaczy osłonę progu, żeby była jasność, bo to... Tak, deszcz, będziemy musieli jechać wolno. A... No nic, ale maszyna się dobrze spisuje póki co. Przynajmniej na odcinku tych pięciuset metrów. O, mamo. Pan sprzedający przybył z ratunkiem.
Tak.
<laughs> Śrubki i, za, i zapas śrubek.
I zestaw cały.
Tak, ale Ania dalej nie ma swojego progu. Trudno. Jak widać na załączonym obrazku, Ani nie ma. Ani, ani.
Ani, ani.
Ani, ani, ani trochę. A, tak. <laughs> Ani trochę, no. Generalnie jest scena jak w horrorze.
Trójkąt stoi, trójkąt stoi, bezpieczeństwo.
Tak. Ale nie, no, nie, ale nie patrz, scena jest jak w horrorze. Jest noc. Stoją maszyny na poboczu. Jest zły zakręt, na który <laughs> zgubiłem dekielek. A Ani nie ma, bo pojechała z poprzednim właścicielem tegoż nabytku szukać progu do swojego auta. Osłony progu. A liczymy na to, że, że wróci w sumie, bo chyba po coś tu stoimy, nie? No chyba, że się po prostu zbieramy. Nie no, pewne straty trzeba po prostu wliczyć. To każda przygoda ma swoje koszta, no.
To co, trudno? Czy czekamy?
Nie no, czekamy.
Czekamy na Volvo.
Czekamy.
Ty, ale to też w sumie tak jak w horrorze, nie? Volvo kombi.
Aha, a z tyłu łopaty miał, widziałem.
A z tyłu łopaty, kurde, no to o. Tak. Motocyklista na drodze, niech się nie zatrzymuje z pomocą. No, każdy myśli, żeśmy się pocałowali.
Musi kask położyć.
Tak, muszę kask położyć, tak. Śrubki potrzebuję, to kładę kask na ziemię, nie? Tak, ale śrubeczka już jest. Dekielek przykręcony. Pan sprzedający bardzo fajny. W sensie uczciwy i okej. Telefon odebrał, śrubeczkę przywiózł. Jeszcze zawiózł.
<laughs> Zestaw.
Tak, cały zestaw, jeszcze śrubkę zapasem zostawił. Zabrał Anię z powrotem, żeby znalazła swój, swoją osłonę progu. I liczymy na to, że ją przywiezie. No, chyba jest uczciwy do końca, nie?
Jak się nazywa tam miejsce, gdzie my jesteśmy?
Ta miejscowość w ogóle ma nazwę? To jest, to, to jest Bytom chyba.
Tak. Bytom, Bytom.
Bytom. To jest na pewno Bytom?
Tak.
My nie wyjechaliśmy już z Bytomia?
Nie, nie, <laughs> nie.
<laughs> Nie, jeszcze nie. Nie, nie udało nam się. Eee, szkody górnicze.
Szkody kurwy.
<laughs> Szkody górnicze, tak jest. Nas powstrzymały szkody górnicze.
Dla wszystkich starczy miejsca pod wielkim dachem nieba.